Teoretycznie to czas odpoczynku. Wolne dni, brak pracy, spokojniejszy rytm. Wszystko powinno zwolnić, a jednak wiele osób właśnie w święta czuje coś zupełnie innego. Zamiast ulgi pojawia się zmęczenie, zamiast spokoju napięcie, czasem nawet poczucie przytłoczenia, którego trudno wytłumaczyć. Jakby organizm nie potrafił się wyłączyć, mimo że wreszcie ma do tego warunki. I często pojawia się wtedy myśl, że coś jest nie tak. Przecież to święta. To moment, w którym powinieneś odpocząć, a skoro nie odpoczywasz, to może problem jest w tobie. Ale to mylne założenie, bo to, co dzieje się w święta, ma swoje konkretne przyczyny. Święta są jednym z niewielu momentów w roku, w których nie tylko coś robisz, ale też masz czuć się w określony sposób. Spokojnie, rodzinnie, dobrze. I nawet jeśli nikt nie wypowiada tych oczekiwań na głos, one i tak są obecne. W rozmowach, w spojrzeniach, w porównaniach. Pojawia się subtelna presja, żeby pasować do nastroju, żeby się uśmiechać, żeby być wdzięcznym, żeby nie psuć atmosfery. Problem w tym, że emocji nie da się włączyć na zawołanie. Jeśli przez większość roku funkcjonowałeś w napięciu, pośpiechu i stresie, twój układ nerwowy nie przełącza się automatycznie w tryb spokoju tylko dlatego, że zmieniła się data w kalendarzu. A im bardziej próbujesz poczuć coś, czego w danym momencie nie czujesz, tym więcej energii to kosztuje. Wtedy zmęczenie nie bierze się z tego, co robisz, ale z tego, co próbujesz w sobie wymusić. I to jest jeden z najbardziej niedocenianych mechanizmów świątecznego wyczerpania. Bycie z innymi ludźmi nie zawsze oznacza regenerację, szczególnie wtedy, gdy przez dłuższy czas nie masz przestrzeni tylko dla siebie. W święta jesteś ciągle dostępny. Ktoś coś mówi, ktoś czegoś oczekuje, ktoś chce porozmawiać. Nawet drobne interakcje zaczynają się kumulować, a każda z nich wymaga uwagi, reakcji i regulowania emocji. Często nie chodzi o konflikty ani o złe relacje, chodzi o ciągłe bycie w gotowości, o brak momentu, w którym możesz po prostu się wycofać, zamilknąć albo nic nie czuć. Dla umysłu to nie jest neutralne, to jest wysiłek. I im dłużej trwa, tym bardziej organizm zaczyna oszczędzać energię. Objawia się to zmęczeniem, rozdrażnieniem albo potrzebą izolacji, a wtedy łatwo pomyśleć, że coś z tobą nie tak, skoro nie potrafisz się cieszyć byciem razem. Tymczasem to bardzo naturalna reakcja na nadmiar bodźców społecznych bez prawdziwego odpoczynku. Ten moment, gdy wszystko zwalnia, bywa najbardziej mylący. Przez większość roku funkcjonujesz w hałasie, nie tylko dosłownym, ale mentalnym. Zadania, wiadomości, tempo, decyzje, presja. Umysł jest zajęty niemal cały czas. Nawet gdy odpoczywasz, robisz to w sposób, który nadal go stymuluje.
Telefon, serial, rozmowy, bodźce. To nie jest cisza, to tylko inna forma zajęcia uwagi. W święta ten mechanizm zaczyna się kruszyć. Nagle nie ma pośpiechu, nie ma pilnych spraw, nie ma wymówek, żeby ciągle gdzieś uciekać myślami. I wtedy pojawia się cisza. A cisza sprawia, że umysł zaczyna kierować uwagę do środka, do rzeczy, które były odkładane na później, do zmęczenia, które było ignorowane, do napięcia, które stało się tłem codzienności. To nie dzieje się od razu. Najpierw jest tylko dyskomfort, poczucie, że coś jest nie tak, choć nie potrafisz tego nazwać. Właśnie dlatego wiele osób w wolne dni czuje się gorzej niż w pracy. Nie dlatego, że praca jest dobra, a odpoczynek zły, ale dlatego, że działanie maskuje, a bezruch odsłania. Umysł, który przez długi czas działał w trybie zadaniowym, nie potrafi nagle przełączyć się w tryb regeneracji. Zamiast spokoju pojawia się napięcie, zamiast ulgi zmęczenie. I to jest moment, w którym wiele osób zaczyna się niepokoić, bo wygląda to tak, jakby odpoczynek przestał działać. Ale odpoczynek nie przestał działać, po prostu przestał odwracać uwagę. Gdy nie ma już bodźców, które zagłuszają sygnały z ciała i umysłu, organizm zaczyna mówić głośniej. Zmęczenie psychiczne, którego wcześniej nie zauważałeś, wychodzi na pierwszy plan. Emocje, które były spychane na bok, zaczynają się domagać uwagi. To nie jest cofanie się, to nie jest pogorszenie, to moment ujawnienia rzeczywistego stanu. I właśnie dlatego cisza bywa często tak trudna do zaakceptowania. Bo zmusza do konfrontacji, nie z problemami, ale z własnym tempem życia, z tym, jak długo funkcjonowałeś ponad swoje możliwości, z tym, ile rzeczy robiłeś na automacie, bez zatrzymania się. W święta ten automat się wyłącza. I choć to bywa niewygodne, to jest też bardzo ważny sygnał. Bo pokazuje, że zmęczenie nie pojawiło się nagle. Ono było obecne od dawna, tylko wcześniej nie miało warunków, żeby się ujawnić. Jeśli w święta czujesz zmęczenie zamiast spokoju, to nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To nie oznacza, że nie doceniasz tego czasu, ani że robisz coś źle. To raczej sygnał, że przez długi czas funkcjonowałeś w trybie, który nie dawał przestrzeni na zatrzymanie się. A święta po prostu zdejmują zasłonę, pokazują to, co było ignorowane albo odkładane na później. I im bardziej próbujesz z tym walczyć, tym bardziej to się nasila. Bo zmęczenie nie jest przeciwnikiem, jest informacją. Problem zaczyna się dopiero wtedy, gdy próbujesz je zagłuszyć zamiast zrozumieć. Święta nie zawsze są odpoczynkiem, czasem są lustrem. Pokazują, w jakim miejscu naprawdę jesteś, gdy wszystko inne zwalnia. I choć to bywa niewygodne, może być też bardzo ważne, bo zrozumienie tego stanu to pierwszy krok do tego, żeby przestać mieć do siebie pretensje.
Jeśli ten film był Ci bliski, jeśli coś w nim zabrzmiało znajomo, zostań na kanale Paradoks Umysłu. W kolejnych materiałach będziemy dalej przyglądać się temu, co naprawdę dzieje się w Twoim umyśle, gdy świat na chwilę przestaje pędzić.